Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, tym razem z Aldiego. Powiem Wam, że w Aldi teraz sobie częściej zakupy, bo są fajne rzeczy takie świąteczne, w dobrych cenach, sporo słodyczy, więc tam zaglądam właśnie najczęściej. Na te zakupy wydam 110 euro. Najpierw tutaj pokażę może taką rzecz bardziej już dekoracyjną, świąteczną. To taka choineczka w doniczce ceramicznej, takie bombeczki plastikowe, euro 3,99, bardzo dobra cena według mnie, bo sama doniczka kosztuje co w Action euro 99, a to jest jeszcze ceramiczna, więc jak przeżyję, to będę miała drugi rok. No tam jeszcze były takie inne kolory, w sensie był biały albo czerwony. Chodzi o tą doniczkę, te dodatki, no ale ja wolałam w złotym. Już tego było mało w ogóle w sklepie, ale można szybko nie trafić. Ręczniki na przecenie, dwa małe z 8 na 6 euro i taki jeden większy, on był, to jest ta sama cena, też za 6 euro. Wzięłam, bo muszę tak trochę tych ręczników powymieniać, bo już tak wiecie, sobie ledwo żyją, więc na razie są te skarpetki na przecenie damskie były takie z dużą zawartością bawełny, 95%, z 4 euro na 2,5, więc wzięłam. Słodycze, takie praliny, to są o wypełnieniu nugatowym, 2,29 na promocji, wzięłam dwa takie same po prostu, czy dwa opakowania ten samym smaku. Jeszcze było z białym wypełnieniem i w białej czekoladzie, ale mówię te, ale to bardziej na święta, to muszę właśnie pochować, bo my tak normalnie nie jemy takich, wiecie co, takich aż bardzo kalorycznych rzeczy, ale to właśnie już będzie i coś jeszcze potem dokupię, coś takiego, wiecie co, innego. Tu czekolady z okienkiem, jedna gorzka i dwa razy mleczną wzięłam. To bardziej dla męża, bo on takie czekolady je. Na promocji były zamiast euro 39, dzisiaj 99 eurocentów, więc troszkę jednak taniej. Dalej chusteczki higieniczne w pudełku. One chyba 89 eurocentów, tu wzięłam dwa opakowania. Na razie jeszcze bez motywów świątecznych, bo nie było. Tutaj jeszcze widziałam swoje płatki pod oczy z lakury. Dwa różne rodzaje, 75 eurocentów. Dalej mam też na promocji pasta Colgate Total 4,79, dwa opakowania, więc też już wzięłam to dla chłopaków. Baterie, nie wiem czy jeszcze ile baterii mam i tak dalej, więc wzięłam na zapas, bo zaraz wiecie co, będę ubierała choinkę i takie stroiki, więc nie wiem jak z tymi bateriami po prostu tam stoję. Więc wzięłam za euro 59, to są takie większe, 10 sztuk i w razie W wzięłam mniejsze, ta sama cena też 10 sztuk. Z chemii tutaj mam kostkę z Aldiego, 95 eurocentów, wiecie co, dwie sztuki, nie pamiętam czy były dobre, mówię, wezmę na próbę, bo mało już, no ale to wiecie co, no pachnie, więc no może będzie dobre, więc wzięłam na, znaczy nie wiem czy na próbę, bo już miałam, ale nie pamiętam właśnie czy są dobre. Tutaj jeszcze mam ten, chusteczki higieniczne na mokro, euro 25. I jeszcze tak, wzięłam Chio Dip, to jest ostre dla chłopaków, na promocji był na przecenie euro 49. Tutaj wzięłam do tego jeszcze tortillę z salonu euro 59, taka właśnie aldikowska to jest. I tu takie jeszcze chipsy bardziej dla Tomka, Takie paprykowe, one były na promocji euro 29, więc to jest pierwsza część zakupów i wyciągam już kolejną turę. Więc dalej mąka 59 eurocentów, tu z tyłu mam Powerade, to jest euro 49 dla Tomka na jakiś tam trening. Znaczy nie jakiś, tylko po prostu na piłkarski. Dalej tu mam mleko, euro 25 z długim takim terminem spółki. Cola euro 49, ale to taka jest na promocji duża, dwulitrowa. Więc wzięłam jedną, taka również pasata bio, euro 09, również na promocji była. Tutaj dalej mam jajka 2 razy 3,39 bio. Dla siebie wzięłam na obiad taką, wiecie co, takie ala, no nie pierożki, ale coś takiego, taka pasta. 2,79, tutaj mam mozzarella i pomidory na szybki obiad do pracy, bardzo dobra, polecam. Może nie najtańsze, ale na jeden obiad to jest ok jeszcze. Tu mam taki serek camembert, ale taki wiecie co, topiony, euro 49 na promocji. Nie wiem, czy do tego chyba jeszcze nie jadłam. Drożdże 15 eurocentów, tutaj jogurt naturalny 45 centów. I takie zwykłe ryżyki dla syna, to jest czekoladowy i taki klasyczny, 39 eurocentów, to jest ten taki aldikowskiej firmy. Dalej tu mam oryginalna feta grecka, euro 99 na promocji, wziąłam jedną. Mozzarella bez promocji, 75 eurocentów do pizzy. Powiem Wam, że nie ma bufali w Aldi, nie widziałam, więc nie ma, jest tam. Krakowska, euro 49, ala polska, że tak powiem. Prosciutto 2,29, 100 gramowe, to dla chłopaków, bo ja takiego czegoś nie jem. Szynka wieprzowa, to jest całkiem dobra, powiem Wam, dwa razy taka sama. To na kanapki, czy do jajecznicy 2,49, to jest chyba 100 gramowe. 100 gramowe, więc to mówię, to się tego u nas się schodzi. I jedno salami 2,29, 125 gramów, to jest na pizzę. Tutaj jeszcze mam jeden z Gouda do pizzy, euro 79, 250 gramów. Trochę przypraw, wzięłam liść laurowy 69 eurocentów, papryka słodka i pieprz mielony 85. Chciałam jeszcze kupić coś, wiecie co, takiego do herbaty, takie wiecie, przyprawy korzenne, takie zmiksowane, ale nie ma w Aldi, bo teraz pijemy często taką herbatę właśnie robię z pomarańczą, goździki i tak dalej, a no kończy mi się to powoli, a no nie widziałam, muszę gdzieś po prostu poszukać, czy w Netto, czy razem w Lidlu zobacz, albo w Polsce jak będę w ogóle, na zakupach w Biedronce. Tu herbata zielona bio, euro 69, dobra, tylko taka mocna, ale dobra, jest, lubię ją. Pomidory takie naturalne, bez niczego, 75 eurocentów. Tu mi się że zapodziały ciastka bio z takiego z płatków owsianych w pełnej czekoladzie 2,49, więc są w razie W, jak komuś się chciało, czy do Tomka dla szkoły, czy dla mnie coś takiego też do pracy, chociaż ja mało jem, ale raz na jakiś czas. Chleb niecałe 2 euro. Owoce i warzywa, pomarańcze bez promocji 2,49, nie 2,59 kg, to jest takie premium, dobre, są słodkie. Teraz jemy albo to jest właśnie do herbaty daję, albo po prostu jemy tak po prostu. Warzywa, miks to, wiecie co, do zupy. Na promocji euro 39, marchewka, por, seler i tak dalej. Już taki zmiksowany właśnie. No wziąłem jeszcze ekstra por.
60 eurocentów. Mówię, żeby już po prostu było, bo ja por często używam zamiast cebuli, bo mi po cebuli jest tak średnio, a po porze jest w miarę jeszcze. Ziemniaki kilogram, nie, 1,5 kilo bio, nie, 2 euro bez centa, kosztują bez promocji. Pieczarki tym razem wzięłam małe, 250 gramowe, na promocji euro 22. Kiwi Gold było na promocji dzisiaj 66 eurocentów. I co, no całkiem drogo to wychodzi, ale dobre jest te Gold. No te zwykłe, zakwaśne jest, to jest jednak lepsze, jest takie słodsze, więc to wolimy, zresztą wszyscy. I tutaj jeszcze mam pomidorki bez promocji euro 59, 300 gramowe. Te chyba są najlepsze, bo są jeszcze takie bardzo słodkie, powiem Wam. Te inne w ogóle, te duże w ogóle mi nie smakują, jakaś katastrofa. No te jeszcze są smakowite, że tak powiem, w tym okresie, więc te właśnie najczęściej kupuję. Bo jak już mam coś zjeść, to po prostu wolę porządnie, a nie takie, wiecie, bezsmakowe. To już w ogóle nic nie wolę nie zjeść. Więc tak, jak już wspomniałam, na zakupy wydałam dzisiaj 110 euro, tam nieco, plus jeszcze jest taka mała woda dokupiona. Ale teraz w Aldi kupuję w ogóle mało wody, bo kupujemy najczęściej w Netto w szklanych butelkach, bo podobno smakuje Tomkowi lepiej, więc teraz tamtą kupujemy, no pewnie zdrowiej w szklanym, tylko po prostu drożej wychodzi. No ale na razie pijemy tamtą wodę, a dzisiaj kupiłam małą, bo on często bierze sobie mało po prostu do szkoły, bo w szklanych nie wolno. No dobrze, moi drodzy, więc to będzie wszystko na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!